Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's 4. Nie patrz tak na mnie, jemu się oczy zaświeciły. O kuźwa, to się ze mną patrzy. Nie mam nic więcej do powiedzenia, tylko okej. Co biegnie? Co biegnie? Co biegnie? Co biegnie? Co tam biegło? E kuźwa! A to ja biegłem. To ja biegłem, jak ja się schizuję, o w mordę. W sumie to dość szybko idzie ogarnąć tą grę, ale tu pewnie są jakieś rzeczy, które... Spierdzielać, gnoje! Co za creepy... Co ja zrobiłem źle? Ale co ja mam robić? Co ja mam robić? Co ja mam robić? Uciekaj. Wdychaj! Dobra, to nie jest tekst do tej gry, to jest niewłaściwe. Przed chwilą to był taki spokój, że to takie nic, takie tam, nie, ale teraz jestem roztrzęsiony. Dobra, Chica rzadziej przychodziła zawsze w jedynce. Nie oddychał przecież, kurwa! Nie oddychał, chuj! On kurwa nie oddychał, co on oddech wstrzymał? Obsrana pizdo! Czy ja już czasami przez ten czas nie zapomniałem, co się w tej grze dzieje? Nie zapomniałem, już tutaj przypominam wszystko. O, tu się coś rusza. Ahaha, spierdzielaj! Kutasie obrzezany. O, zbliżają się do mnie. Idą po moje dupsko. Oni nadchodzą. Idą skopać mi żyć. Ahahaha. A takie tam, heszki. Co biegło? Co biegło? Co tam biegło? Spokojnie. Spokojnie! Jestem spokojny. Przecież jestem bardzo spokojny. Jestem kurewsko spokojny. Jest! Wywalaj! Jest! Jest! O, tak! Dobra, to dziwna, niespotykana sytuacja. Fajnie, głos mi się załamuje, to o czymś musi świadczyć. Nie mam pojęcia o czym. Jak tu się wraca do menu? Tu się nie wraca do menu, tu się wywala grę do pulpitu! Idź stąd, Chica, idź, idź, idź. To jest trzecia noc do jasnego Henryka. Wszystkich zapraszam na zewnątrz, tam są drzwi. Mogę zaprowadzić.
Wszyscy spierdalać. Bonnie, ty wredny chuju. Bonnie sztab. Jak możesz? Gdyby pot był sprzedawany, byłbym milionerem. Foxy. Ale będziecie mieli pole w przeglądaniu tego wszystkiego. Ja będę miał pole w przemontowaniu. A teraz jestem cały mokry. W złym sensie. Gnoju! Trzech ich już tu było. Za szybko to się dzieje, za dużo to się dzieje, a ja sram. A ja sram. Gówno w dupie mam! Ej, gnoju! A, wiedziałem, ty wredna pizdo obsrana! Uwaga, bo nie wiem, czy będzie... O kurwa, co to jest? Czy to był ten cały Fredbear? Ej! Czym ty, kurwo, jesteś? O! O! Obsrany gnoju! Znaczy ja tu jestem obsrany, ale... Gdzie on kurwa był? Ja nie wiem. Nie wiem. Z jakiej dupy on się dobrał do mojego odbytu, to ja nie wiem, naprawdę. Z czego rżysz, gnoju? To był błąd, to był błąd. Nie, no piąta była rano, kurwa mać, kurwa! Co to? Aaaa, skąd się wziąłeś? Jest! O kuźwa! Jest! Taniec radości. O tak. O tak. Dobra. Dobrze, że nie mam wyrobionego odruchu klikania escape przy każdym jumpscarze. Nie mam wyrobionego, bo mnie odrzuca na pół pokoju. Chica się agresywna zrobiła, co ona... Może nie będzie Five Nights at Freddy's, może będzie Six Nights at My Mama's Ass, czy coś takiego. To nie był Fredbear. Dzieciaki, dzieciaki, nie... Aaaa, pa! O! Uuu, a Chica mnie dorwała, przed chwilą ją wygoniłem dopiero. No tak, Nightmare Cupcake mnie zaatakował, bo Chica nie chce wejść do pokoju, ona woli wysłać swojego zakładnika. O, żeby dorwał moje dupsko.